Niech Bóg was błogosławi i szalomu, kochani.
God bless you and shalom, beloved ones. I want to go with you today in the Word of God to the book of Hebrews, chapter 10, verse 24.
Dzisiaj, podążając za Słowem Bożym, idziemy do listu do Hebrajczyków, rozdział 10, wers 24. Prosta prawda, ale znacząca.
Simple truth, but profound truth.
Oto Słowo Boże.
Let's take it to heart today.
Myślmy o sobie nawzajem, jak pobudzić się do miłości i do dobrych uczynków.
Hear the Word of God. Let us consider how to stimulate one another to love and good deeds, not forsaking our own assembling together, as is the habit of some, but encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near.
Nie opuszczajmy przy tym wspólnych spotkań, co jest u niektórych zwyczaju, lecz dodawajmy sobie otuchy i tym bardziej, im wyraźniej widać, że zbliża się ten dzień. I jaki jest tego sens, kochani?
What's the point, beloved? That God doesn't want us to live isolated lives.
Bóg nie chce, byśmy prowadzili życie w izolacji. Pierwsze to zdaję sobie sprawę, że część z was słuchających może nie mieć wyboru, musi zostać w domu, bo ma problemy ze zdrowiem, a Bóg dla was ma swoją łaskę.
Now, first of all, let me say, I realize that some of you that are listening today, you may have no choice. You may be dealing with health challenges and you're homebound, and God has grace for you.
Jednakże ci, którzy jesteście zdolni, chcę was zachęcić, budujcie relacje z innymi wierzącymi.
But for those of you that are able, I want to encourage you, build relationships with other believers.
Zróbcie coś, by mieć z nimi relacje i móc mówić do ich życia, wzajemnie zresztą to czyniąc.
Do something to have a relationship with people whereby you could speak into each other's life to encourage one another.
Znam siebie, bo jak spotykam się z Bożymi ludźmi, coś się we mnie dzieje, jestem jak odświeżony.
I know myself, for example, when I gather together with God's people, something happens in me. I am refreshed.
Czy to idę, jak to nazywam, do świętego zgromadzenia, spotkania z Bożymi ludźmi, jeśli idę zmęczony lub zniechęcony, to kiedy już wychodzę, jestem zachęcony, bo podczas spotkania dochodzi do czegoś specjalnego.
Even if I go into what I like to call a holy assembly, a sacred assembly, the gathering together of God's people, even if I go in, if I'm tired or if I'm discouraged, by the time I leave, I'm always encouraged because there's a special anointing that comes when God's people come together to worship Him, praise Him, and encourage each other.
Bo kiedy ludzie Boży przychodzą do Boga, by Go uwielbiać, modlić się, zbierać się razem, to jest coś takiego, że to, co mówił Jezus.
You see, Jesus said, where two or three are gathered together, I'm in the midst.
Jezus powiedział, że gdzie z dwóch lub trzech zebrało się w imię moje, tam i ja jestem.
So I just want to encourage you today, if you're healthy, if you're able-bodied, make sure that you're gathering together with God's people every week, whether it's a small group, whether it's a large church you're going to, whatever it is, but do something to be encouraged and also to make yourself an encouragement to somebody else.
Chcę wam zachęcić, żebyśmy się spotykali razem. Co tydzień, czy to będzie mała grupa, czy duży kościół, cokolwiek to będzie, zrób coś, by być podbudowanym oraz podbudować kogoś innego.
God hasn't called us simply as individuals, but He called us, beloved, to be a body.
Bóg nie powołał nas jako indywidualistów, ale powołał nas, by być wspólnym ciałem.
We want to cultivate oneness with God's people, because when two or three are gathered together, beloved, there's a threefold cord that cannot be broken.
Chcemy, by była jedność wśród Bożych ludzi, bo gdzie dwóch lub trzech się spotyka, tego nie można złamać. Mówił do was rabi Schneider.
This is Rabbi Schneider today saying, let's gather together in unity.
Spotykajmy się w jedności.
I love you and shalom.
Kocham was i shalom.